A wszystko zaczęło się od tego, że kurwa, kazałem ci się umyć. Tak? I co? I wojna już? Że ja złodziej, że ja kurwa taki, że ja nie taki. Co może nie tak? Ja bez ciebie żyję. Bo...
Daj trochę napić.
Nie, te... a co ty wypiłeś? To czyje to było?
To nie ja wypiłem.
A kto to wypił?
Ty wypiłeś i położyłeś.
Tą paczkę tą?
A kto otwierał? Kto?
Może, może i ja. To dlaczego nie wyrzuciłeś?
No, no. To by został trochę. Bo picie chcecie.
Dlaczego ty mnie obrażasz? Co ja ci kurwa zrobiłem? Każdego obrażasz po kolei. Wszystkich. To, że ci powiedziałem, żebyś się umył?
Ale czego kradną pieniędzy?
Kto ci kurwa ukradł jakieś pieniądze?
Kto?
A, dziś, a dzisiaj to ty nie masz pieniędzy, kurwa, a, taksówę, a taksóweczką dzisiaj zapierdalałeś do mnie.
Nie mam. Ostatni grosz.
O, ostatni grosz, to ci wszystkiego...
Tak. Do urzędu chciałem pojechać, kurwa, dowód zabrać.
A z liścikami do mnie, kurwa, przypierdoliłeś.
To nie do ciebie.
Nie do mnie liściki, a po chuj klej w ręce trzymałeś.
Nie! Klej, bo chciałem skleić. Tak.
Skleić, tak? Kurwa, na drzwiach dla mnie i na samochodziku?
Nie!
A już tak było przecież, co nie było tak?
Było, ale ci powiem.
No to... A ja przyjeżdżam do ciebie, naklejam?
Weź to, o, przewróć telefon.
Jest do góry nogami.
Nie weź przewróć.
Po co?
Po co do nogi ci moczy?
Jest do góry nogami, niech leży, bo upadnie śliwka.
A, a nagrywasz, tak?
Nie, nie nagrywam.
Nagrywaj!
Nie nagrywam!
Nagrywaj!
Nie nagrywam!
Nagrywaj!
Nagrywam ciebie, coś widzisz?
O może Pan Bóg da, że będę zawalać.
Kogo?
Ciebie.
Patrz, żeby ciebie nie zawalili szybciej.
Ja chcę, żeby mnie zawalili.
No to niech zawalają.
No.
To dlaczego mnie męczysz?
No.
Ja sobie żyję spokojnie, chodzę do roboty.
Och, do roboty.
A do czego?
Dzisiaj ja dzwonię. Gdzie jesteś? Nie, nie mam w domu. A samochodem, kurwa, jest.
A bo wróciłam, a co kurwa?
A co? Ty chuja wróciłeś.
A co kurwa? Mam być na twoje zawołanie? Tak jak ty sobie życzysz? Nie, nie będzie tak.
Ty chuja wróciłeś. W domu byłeś.
Nie be... Tak, powiedzmy, byłem w domu. No i co?
No, a czego kłamiesz?
To co? Nie kłamię.
Kłamiesz!
Nie, nie kłamię.
Naucz się mówić po polsku, a nie po e, chachłacku.
A ja będę mówić tak, jak będę chciał. A ty jak mówisz?
No.
Po polskiemu?
A po jakiemu mówię? Po japońsku?
Po chachłacku.
Jest to.
I nie będziesz mi mówić, co ja mam robić, gdzie jechać, kurwa, o której być. Wtedy, kiedy będę chciał, tam wszędzie pojadę.
A ty nie będziesz mówić, kąpać się, kiedy kąpać się, kiedy przebierać się i tak dalej.
No to ja nie chcę z tobą nagrywać ciebie, rozumiesz?
Co ty?
Brudnego takiego.
Co ty, ojciec mój?
Ja nie chcę...
Nie, ojciec mój?
Nie, nie jestem twoim ojcem, ale ja nie będę ciebie...
Nie, ch chyba, chyba jesteś oj.
Posłuchaj.
Nie, posłuchaj ty.
Nie, ty.
Nie, ty.
Ja.
Ty. No właśnie, ja to, ty posłuchaj.
Powiem teraz.
Nie, posłuchaj, ja, daj kończyć.
Tak. No to kończ.
Y, ja pytam, ojcem jesteś?
Ja?
Tak.
Jestem ojcem. A ty jesteś ojcem?
Nie, ale moim?
Twoim? Absolutnie nie.
A powiedziałeś, że tak.
Nie chciałbym takiego syna mieć.
A, nie chcesz. To właśnie ja bym nie chciał mieć.
No to dlatego ja nie chcę takiego syna mieć jak ty.
Ty umiesz krowę doić?
A co ty mi o krowach doisz? Ty mnie wyzywasz, kurwa, od złodziei.
Ty umiesz krowę doić?
A ty mi o krowach zmieniasz temat?
Jeszcze chwalę się, o ja mam, byłem na gospodarce, ja to, ja to.
Przyjeżdżasz mi z liścikami.
Kurwa, to jak krowę dać wydać albo zaorać pole, to ty by zesrałby się.
Ty nie zmieniaj tematu. Zabolało cię, kurwa, że kazałem ci się umyć.
Wiesz?
I wojna była.
Nie, nie zabolało.
To dlaczego się nie myłeś?
Nie zabolało, tylko ja się umyłem, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo pojechałem do urzędu.
Do urzędu, do mnie, kurwa, pod blok.
Tak. Co?
Do mnie pod blok.
A tam ksero jest. Tak.
A, zrobić liściki ksero, tak?
Nie list. Pisma.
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 Poprzyklejać do mnie, tak? A co mówiłeś dziesięć minut wcześniej, jak przyjechałeś do mnie?
Co?
Co mówiłeś dziesięć minut wcześniej, jak przyjechałeś do mnie?
Prosiłem ciebie, przyjedź.
A powiedziałem, że nie, nie przyjadę.
A dlaczego?
A co ty powiedziałeś? To ja do ciebie przyjadę.
No.
Mam liściki. Było tak?
A ja mogę powiedzieć, że mam liściki, mam pidziki.
A ja mogłem powiedzieć, że nie przyjadę, jak mógł, może bym przyjechał.
I wiesz co?
I co?
Eee, jak se, telewizor nie gra, kamera nie gra, w dupę.
No i ch- w dupę.
No, dla mnie może być bez tego.
No. No to niech będzie.
I niech będzie. Wiesz.
Szanuj i tak dalej ludzi, to tak będą cię szanować.
No i dobrze.
No.
O, mnie ludzie szanują.
No to tak, a jak ty szanujesz ludzi?
O, dzisiaj liścik przyszedł.
A jak, cię, a jak ty ludzi szanujesz?
Kondolencje składają mnie.
No to niech składają, co, nie mają prawa też?
No. No.
Też nie mają prawa?
Niech jadą na cmentarz i ryczą.
Może byli.
O, byli. Chyba z tobą razem.
Tak, ze mną.
No. Kilometr od cmentarza. I skończył. I razem stali. I, i sto!
No i co? I co? Przeszkadzało ci coś?
A jak na cmentarzu to blisko się podchodzi, grobu. I bierze się ziemię.
A ty wrzuciłeś tą ziemię?
Wrzuciłem.
Nie!
Wrzuciłem. Popro...
A Daśko za ciebie wrzucił.
Bo ja poprosiłem.
No to nie pieprz, że ty wrzuciłeś.
Bo ja poprosiłem Adaśko, bo nie mogę wstać, weź wrzuć. I Adaśko jest dobry człowiek, wziął i wrzucił garstkę ziemi. Żeby e, letko jemu było.
A dlaczego Pato dzisiaj chciałeś?
Co?
Pato chciałeś.
On nie chciał.
O, no absolutnie.
To?
To ty do niego wystartowałeś.
Nie! A czego on do mnie z kamerą?
A, a co? A to, to dlaczego?
A co? Ja, i, i kierowcę straszyliście, że jeszcze... Szkoda, że ja kurwa nie wyszedł. Szkoda!
I co by było?
A fajnie by było. Ja by był, wezwałby policję.
A kto by cię, chłopie?
Pa, to by pierdolnął.
A w życiu nie miał takiego zamiaru.
A zobaczyłby, zobaczyłby.
A jakie ty pieniądze u jego się upominałeś?
Jakie?
Tak.
A jakie on kurwa zabrał? dwadzieścia euro?
On tobie zabrał?
Tak, tak! Lekarka kurwa dała mnie. Lekarka!
Nie lekarka, siostra.
Widzisz? A ty kurwa oskarżyłeś lekarza i lekarkę, siostrę.
O. Bo ja wiem, że lekarz nie stamtąd. Nie z Warszawy, tylko stąd.
A, czyli złodziej kurwa też, tak?
Nie.
Wszyscy złodzieje.
On, on, ona nie złodziejka, tylko powiem tak. E, badam, skąd lekarz jest. A mam prawo zbadać. Każdego człowieka. Zobacz co. To tak się daje?
A jak się daje?
Tak się daje sińcy?
A, a co ty myślisz? A jak krew...
Sińcy?
A jak co ty myślałeś, że co? Ja kiedyś krew zdawałem, to taki miałem siniec.
O!
I co, na trójeczkę miałem jechać?
Ja na Tureczkę też nie pojechałem.
No, jedź jak chcesz, co mi tam.
No. Jo. No.
Możesz jeździć. Ja w każdym... Um...
Skąd ty powiedz tego lekarza wydobywałeś?
Ja nie mam nic z tym wspólnego, proszę się ode mnie odczepić. Z tym lekarzem. To nie ja załatwiałem.
A kto?
Sławek to załatwił i źle ci, źle ci, uszy ci wyczyścił?
Z Białegostoku ten, tak? Tak? E, tak?
Kto? Kto?
Sławek, Sławomir. Ja wiem, gdzie on mieszka.
Krysi... No to jedź do niego, jak ty wiesz, no.
No.
Czego ty mi się pytasz takie rzeczy?
No. Zrobisz telewizor?
Pięć dych. Usługa pięćdziesiąt złotych kosztuje.
Dobrze.
No.
Dam.
No to jak dasz, to zrobię.
No.
No.
Dam.
Dlaczego ty tak ludzi traktujesz, powiedz mi?
Tak. A dlaczego ty mnie, ludzie mnie traktują tak? Powiedz mnie.
Ale ja ci mówię o tych ludziach, którzy tobie przychodzą, pomagają. Żebyś ty miał za co mleczko, kurwa, kupić, wodę kupić. Dlaczego ty...
Ja, ja tych ludzi nie obrażam.
A jak ty po mnie pojechałeś, kurwa, nas wyzywałeś?
Kurwa! A jak ty jedziesz po mnie?
A jak ja jadę po tobie?
Po polsku. A mo, może po chochłacku.
Ja po to... Ja po tobie jadę?
A może po chochłacku.
Ja ci przyjeżdżam tu bez twojego pozwolenia pod twoją bramkę z liścikami? Ja przyjeżdżam? Czy ty do mnie podjeżdżasz?
Bo ja mam prawo.
A ja nie mam prawa?
Co?
A ja nie mam prawa.
Tam teren, tam teren ee, państwowy, a, a tu prywatny.
Ulica prywatna?
Co?
Twoja ulica jest prywatna?
A kto budował?
Ulicę?
Tak?
A ja, ta, a ja tam te...
Ciebie jeszcze nie było, Jareczku, ciebie jeszcze nie było.
A ja tam budowałem.
Jak ja złożyłem pismo, a żeby powstało Słoneczny Stok pierwsza, później Zielone Wzgórze,
Dobra, nagramy coś.
później ten.
Tak? Nagramy coś w końcu?
Prawdę nagramy.
No.